Agnes Sasagawa była japońską zakonnicą i wizjonerką katolicką, która była świadkiem objawień maryjnych w Akita w Japonii, przyciągając uwagę całego świata swoimi przerażającymi proroctwami. Według niej Matka Boża ukazywała się i przekazywała wiadomości za pośrednictwem figury Maryi w klasztorze, w którym mieszkała. Mówi się, że figura cudownie płakała 101 razy, martwiąc się jak matka płacząca za swoje dzieci. Wiadomości te były pilne i zawierały ostrzeżenia dotyczące losów świata i ludzkości. Mało kto wie, że w lipcu 2024 roku, zaledwie kilka dni przed odejściem siostry Agnes z tego świata, otrzymała ona ostatnie ostrzeżenie od swojego anioła stróża. To widzenie Agnes wraz z innymi proroctwami, które otrzymała na przestrzeni lat, już zaczęło się spełniać. Co anioł jej objawił? Co już się zaczęło? Zwróć uwagę. Siostra Agnes Katsuko Sasagawa była kobietą o niezwykłej odporności i wierze, z historią życia tak inspirującą, jak i proroczą. Urodziła się w Japonii 28 maja 1931 roku. Jej życie od samego początku nie było łatwe. Przyszła na świat przedwcześnie, co oznaczało początek życia pełnego problemów zdrowotnych. Pomimo słabej kondycji fizycznej od dzieciństwa, jej duch nigdy się nie załamał. W wieku 19 lat jej życie zmieniło się drastycznie, gdy błąd medyczny spowodował paraliż. Ta dolegliwość unieruchomiła ją na 16 lat, podczas których przebywała w różnych szpitalach i przeszła niezliczone operacje. Jednak to cierpienie było początkiem jej przemiany. Podczas pobytu w szpitalu poznała pielęgniarkę o głębokiej wierze katolickiej, której oddana opieka nie tylko pomogła poprawić zdrowie Agnes, ale również przybliżyła ją do wiary chrześcijańskiej. To spotkanie było iskrą, która rozpaliła jej własną duchową ścieżkę. Z nową wiarą i determinacją siostra Sasagawa postanowiła poświęcić swoje życie Bogu. Pomimo obaw o jej stan zdrowia, rodzice wspierali jej decyzję, a ona wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Niepokalanego Serca Maryi w Nagasaki w 1969 roku. Jej duchowa podróż nabrała szczególnego znaczenia, gdy dołączyła do służebnic Najświętszego Sakramentu, co pozwoliło jej prowadzić życie konsekrowane, a jednocześnie uczestniczyć w życiu społecznym. Jednak jej wyzwania jeszcze się nie skończyły. Na początku 1973 roku siostra Sasagawa nagle straciła słuch. Lekarze twierdzili, że ma niewielkie szanse na odzyskanie zdolności słyszenia. Zdeterminowana, by wypełniać swoją misję, nauczyła się czytać z ruchu warg, aby spróbować odzyskać zdolność komunikacji.
W roku 1974 wydarzyło się coś niezwykłego. Podczas adoracji eucharystycznej ukazał się jej anioł z przesłaniem, które miało odmienić jej życie. Anioł powiedział, że odzyska słuch na kilka miesięcy. Zgodnie z zapowiedzią jej słuch został cudownie przywrócony, choć trwało to tylko 5 miesięcy. Kolejna wielka zapowiedź miała miejsce w roku 1982 podczas święta Zwiastowania, ważnego święta dla jej wspólnoty. Anioł przyniósł nową wiadomość, zapewniając, że jej słuch zostanie całkowicie przywrócony za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny. Po raz kolejny przepowiednia się spełniła, a Agnes doświadczyła kolejnego cudu w swoim życiu. Jej życie było serią nadprzyrodzonych wydarzeń, które nie tylko ukształtowały jej własną wiarę, ale także zadziwiły cały świat. Jednak to nie cuda sprawiły, że siostra Sasagawa stała się znana. Oprócz otrzymania stygmatów Chrystusa w kształcie krzyża na dłoni, które obficie krwawiły, oraz doświadczania fizycznych ataków ze strony demona, otrzymywała także przesłania i wskazówki od Matki Bożej i swojego anioła stróża. Nie były to jednak zwykłe wiadomości. Były to ostrzeżenia o tym, z czym ludzkość będzie musiała się zmierzyć, jeśli nie zwróci się ku Bogu. Wszystko zaczęło się pewnego pozornie zwyczajnego dnia, 6 lipca 1973 roku, gdy siostra Agnes Sasagawa modliła się w kaplicy klasztoru w Akicie w Japonii. Atmosfera zmieniła się w niewytłumaczalny sposób, gdy figura Najświętszej Maryi Panny wyrzeźbiona z jednego bloku japońskiego drewna zaczęła emanować światłem. To nadprzyrodzone światło nie było jedynie wizualnym zjawiskiem. Zapowiadało początek serii głębokich boskich objawień. Podczas tego pierwszego spotkania Matka Boża zauważyła stygmaty i ubytek słuchu siostry Sasagawy, fizyczne znaki wskazujące na duchowe powołanie. Przesłanie przekazane przez Maryję było jasne i skoncentrowane na potrzebie zadośćuczynienia za grzechy ludzkości. Siostra Sasagawa została pouczona, aby odmawiać modlitwę służebnic Najświętszej Eucharystii nie tylko w intencji własnego uzdrowienia, ale także jako kanał zbawienia dla świata poprzez Eucharystię. Ten moment nie dotyczył jedynie jej osobistych zmagań ze zdrowiem, lecz był wezwaniem do działania, do głębszego zaangażowania duchowego i modlitwy wstawienniczej za Kościół i jego przywódców. Agnes otrzymała dwa ważne przesłania. W pierwszym z nich Najświętsza Maryja Panna podkreśliła znaczenie odmawiania różańca i podejmowania aktów wynagrodzenia, duchowych narzędzi, które są wystarczająco potężne, by zmniejszyć grzechy świata. W drugim przesłaniu, już w tonie pilnym, Matka Boża wyraziła głęboki smutek z powodu grzechów ludzkości, które według niej głęboko ranią Pana. Mówiła o pragnieniu, aby dusze się nawróciły i zwróciły ku Chrystusowi, aby złagodzić gniew Ojca Niebieskiego.
To przesłanie nie było jedynie wezwaniem, ale poważnym ostrzeżeniem, że jeśli ludzkość się nie nawróci, spadnie na świat surowa kara, dotykająca zarówno sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych. Siostra Sasagawa została pouczona, aby przekazać te ostrzeżenia swojemu przełożonemu, aby wszyscy zrozumieli powagę sytuacji. Matka Boża ujawniła również infiltrację zła w Kościele, przewidując konflikty i upadek wiary, które zachwieją samymi fundamentami instytucji. Jednak to właśnie w dniu rocznicy Cudu Słońca w Fatimie Najświętsza Maryja Panna przekazała siostrze Sasagawie swoje ostateczne przesłanie, być może najbardziej apokaliptyczne. W nim Maryja ostrzegła, że z nieba spadnie ogień, kara większa niż potop. Matka Boża opisała świat pogrążony w zniszczeniu po tej karze, gdzie żywi będą zazdrościć umarłym. Jednak w tym objawieniu kryła się również obietnica i rozwiązanie. Różaniec i znak pozostawiony przez Chrystusa zostały ukazane jako jedyne środki, by przetrwać nadchodzące sądy. Nacisk na odmawianie różańca został powtórzony, podkreślając jego znaczenie w modlitwie wstawienniczej za papieża, biskupów i kapłanów. Potem objawienia ustały i tak było przez wiele lat. Jednak gdy wydawało się, że wszystko już zostało objawione, ponad 4 dekady po pierwszych objawieniach Najświętszej Maryi Panny, anioł stróż Agnes ukazał się jej ponownie z przerażającym ostrzeżeniem, które rezonuje z obecnymi czasami, w których żyjemy. W spokojny październikowy poranek roku 2019 znajoma boska obecność ponownie odwiedziła siostrę Sasagawę. Jej anioł stróż, posłaniec, który nie rozmawiał z nią od lat, powrócił z poleceniem przypominającym pilny ton wcześniejszych spotkań. Przesłanie anioła było proste, ale głębokie. Okryj się popiołem i codziennie odmawiaj różaniec wynagradzający. Stań się jak dziecko. Proszę, składajcie codziennie ofiary. To przesłanie, po raz pierwszy przekazane przez katolicką stację radiową w Massachusetts, wywarło ogromny wpływ na wspólnotę katolicką i dla wielu przypomniało o nieustannym wezwaniu do nawrócenia i pokory. Ale co to oznacza? Mówiąc okryj się popiołem, anioł nawiązuje do starożytnego zwyczaju biblijnego, symbolizującego skruchę i pokorę przed Bogiem. Ten gest oznacza uznanie własnych grzechów i szczere pragnienie szukania Bożego przebaczenia. Jest to sposób na widoczne okazanie żalu za popełnione błędy oraz gotowości do zmiany życia, prosząc o Boże miłosierdzie.
Wezwanie do tego, by stać się jak dzieci, odnosi się do samych słów Chrystusa o czystości serca i pokorze, które są niezbędne do wejścia do Królestwa Niebieskiego. Prośba o codzienne odmawianie różańca wynagradzającego pokazuje, jak ważna jest modlitwa. Siostra Sasagawa nauczyła nas, że różaniec jest sposobem proszenia Boga o pomoc, nie tylko dla nas samych, ale także za innych. Codzienne odmawianie różańca to nie tylko religijny zwyczaj, lecz potężna forma ochrony duchowej. Działa on jak tarcza przeciwko wielkim zagrożeniom, z którymi dziś się mierzymy, takim jak wojny, choroby i upadek moralny. Jednak to w lipcu roku 2024, gdy minęło 51 lat od pierwszych objawień w Akicie, na kilka dni przed śmiercią siostry Agnes, jej anioł stróż pojawił się ponownie, by przekazać ludzkości ostatnie ostrzeżenie. Przesłanie było jasne i bezpośrednie. Jeśli ludzkość nie podąży za wskazówkami, które dała Najświętsza Maryja Panna, nastąpią poważne konsekwencje. Już zaczynamy dostrzegać oznaki, że to ostrzeżenie staje się rzeczywistością. To, co siostra Sasagawa zobaczyła i usłyszała podczas tego ostatniego spotkania, było przerażające. Przekazała ostrzeżenie anioła własnymi słowami. Anioł ukazał się przede mną, jego obecność otulona spokojnym światłem, ale jego słowa niosły ze sobą ogromny ciężar. Pokazał mi wizję ponurej przyszłości. Widziałam, jak ziemia trzęsie się z wielką siłą, pochłaniając całe miasta. Widziałam wściekłe wichury i niszczycielskie wody, które zabierały wszystko na swojej drodze. Ludzie biegli, szukając schronienia tam, gdzie nie było już żadnego bezpieczeństwa. Czułam żar pożarów rozprzestrzeniających się po lasach i domach. Anioł pokazał mi także potężnych przywódców o wielkim wpływie, których słowa dzieliły narody i siały niezgodę między ludźmi. Widziałam tłumy prowadzone przez puste obietnice, podczas gdy prawda i sprawiedliwość były zapomniane. Pycha i pragnienie władzy zatruwały ich serca, budując mury między ludźmi zamiast mostów pokoju. Anioł powiedział do mnie: to są owoce oddalenia od Boga, pychy i ludzkiej obojętności. Ale usłyszałam również przesłanie nadziei. Anioł powiedział: wciąż jest czas. Jeśli ludzie się nawrócą, zwrócą do Boga z szczerym sercem, będą się modlić i pokutować, bieg tych wydarzeń może się zmienić. Cierpienie może zostać złagodzone, a światło może znów rozbłysnąć w ludzkich sercach. Reakcje na to ostrzeżenie są różne w zależności od osoby. Niektórzy wierzą, że to poważne ostrzeżenie od Boga, pokazujące, co może się wydarzyć, jeśli ludzkość nie zmieni swojego postępowania.
Są tacy, którzy myślą, że anioł odnosił się do Donalda Trumpa. Inni uważają, że to po prostu przypomnienie, by powrócić do wartości chrześcijańskich, takich jak znaczenie modlitwy i nawrócenia. Są też tacy, którzy w to nie wierzą, myśląc, że to tylko religijna przesada, bez znaczenia dla współczesnego świata. Ale patrząc na to, co dzieje się obecnie na świecie, konflikty na Bliskim Wschodzie, niestabilna sytuacja na Ukrainie i kryzys zdrowotny w roku 2020, który dotknął cały świat, widzimy, że jej proroctwa zaczynają się spełniać. Ponadto jesteśmy świadkami coraz częstszych i bardziej intensywnych klęsk żywiołowych. Wszystko to pokazuje nam, że ostrzeżenia już się realizują i że musimy szukać duchowej odpowiedzi, aby stawić czoła tym wyzwaniom. To ostateczne przesłanie nie dotyczyło tylko katastrof i cierpienia. Było przede wszystkim wezwaniem do spojrzenia w głąb siebie, refleksji nad własnym życiem i poszukiwania prawdziwego nawrócenia duchowego. Wielu wiernych i przywódców Kościoła traktuje to przesłanie poważnie. Spotykają się, aby się modlić, czuwać i odmawiać różaniec, ufając, że przesłania siostry Agnes są prawdziwe i ważne, ponieważ na przestrzeni lat ujawniały wyraźne znaki. Przesłanie siostry Sasagawy zachęca nas, by spojrzeć poza sprawy materialne i zastanowić się, co te kryzysy, z którymi mierzy się świat, oznaczają dla naszego życia duchowego. Przypomina nam, że każdy z nas odgrywa ważną rolę w uzdrowieniu świata poprzez codzienne, drobne gesty dobroci, miłosierdzia i modlitwy. Nie chodzi tylko o wielkie ofiary, ale o proste postawy, takie jak pomoc potrzebującym, praktykowanie przebaczenia i poświęcenie chwili na szczerą modlitwę. Prosi nas, abyśmy zajrzeli w głąb własnego serca i odnaleźli iskrę wiary, która choćby mała może rozświetlić nasze życie i życie ludzi wokół nas. To wewnętrzne światło prowadzi nas w trudnych czasach. To, co przewidziała Agnes, już się dzieje. Teraz wybór należy do nas. Czy zignorujemy to wezwanie, czy też otworzymy nasze serca na modlitwę, zmianę życia i poszukiwanie głębszej więzi z Bogiem? Co o tym myślisz? Czy czujesz, że te znaki już pojawiają się w otaczającym nas świecie? Co robisz, aby utrzymać swoją wiarę żywą w tych trudnych czasach? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym lepiej zrozumieć ten temat.